Jest na podsumowanie, proszę Państwa, jeszcze tej konwencji, tej politycznej imprezy Platformy Obywatelskiej, komentarz z Twitcha.
Jest dla nas. Autostrady to mogą być Niemcy.
Zobaczcie Państwo.
A co to jest Twitch, to zaraz wytłumaczymy.
40 tych radnych zarobiło w tych spółeczkach 17 milionów złotych. Ja chcę wam powiedzieć, i to nie jest populizm, jednym z najpoważniejszych impulsów.
Dobra, nie wiem, już mi się słabo zrobiło. Po prostu już pierdolą o PiSie, nie? W sensie non-stop o PiSie. Nic nie powiedział, co oni by lepiej zrobili, w sensie co on oferuje.
No to szybciutko wyjaśniamy Państwu, czym jest ów Twitch, tak, i dlaczego Państwu to pokazaliśmy.
Co to było w ogóle?
To jest taka platforma medialna, która udostępnia wideo strumieniowe, czyli streaming po prostu. Głównie są tam gry i e-sport.